Cześć! Tak, dzisiaj już jest nowy rok. Zbliżamy się pomału. Jest godzina dwudziesta trzynaście. Jeszcze tylko trochę czasu i niedługo nowy roczek. Tak, nowy rok. Tak już bywa po prostu. Ostatnio raz też nagrywałem i to ten, no i to właśnie. I w, no, baterii nie ma, ale dzisiaj już po raz kolejny nagrywam i to w nowy rok. Tak, dzisiaj jest nowy rok. Już nie wiem, co mam robić właśnie. I tylko czekać, aż będą fajerwerki. Dosłownie. Więc czekamy. Wszystkie są. Więc tylko trzeba czekać na nowy roczek. No. Wszystko tam się pozmienia pewnie. Pewnie w nowym roku zacznę robić nowy sezon. Nowy, no, nowy sezonik może zrobię. Więc po prostu już nie mam co robić. Czekam tylko na nowy rok. Tutaj jest choinka. Tu jest elektrownia. A, no tak, miałam, tutaj wam już mówiłem o tym przenośnym internecie nowym. Tu jest ten stary. Ale nie jest taki nowy, ten już ten drugi, ten biały. <sighs> No i tyle, kurde. Dziś już jest ostatni dzień w tym roku. I potem nowy roczek. To tak będzie się kręciło w kółko. Mhm. Telewizor jak telewizor stoi jak nie wiem co. O, to strzelają pomału, ale to jeszcze jest dwudziesta dopiero. Testują fajerwerki już od, od godziny siedemnastej już ogólnie. Lampka jakby lampka, miałem wam pokazać, to wam pokażę. Gdzie jest kabel? Kurwa, kabel mi spierdolił. A, już wam pokazywałem, zapomniałem. Pokazywałem już wam tą lampkę, no tak. Zobaczycie to w poprzednim filmiku, tylko że na drugim kanale chyba nagrywałem. No co mam mówić? Nic coś się pozmieniało. Tylko po prostu wam mówię, że nowy rok nadszedł. Raczej dopiero nadejdzie, bo jeszcze trochę. Po prostu czekamy do nowego roku. I tyle tego wszystkiego. Kurde bole. Już nie wiem, co robić nawet mam. Nowy rok się zbliża, już tu nie mam co robić. Kompletnie nic nie mam do robienia. Kurde, to może mi się kręci. Nie wiem. Dobra, <clears throat> przejdźmy do, do naszego tematu. Ja się pozmieniało w tym pokoju. Tego po prostu wam mówię, że nowy rok. <clears throat> Może jeszcze zrobię jeszcze film, jeden filmik, tylko że tym razem nieco jeszcze później. Tak o dwudziestej drugiej jakby. I to. Nagram filmik jeszcze. Co tu gadać? Wirówka dalej zepsuta, nic nowego. <sighs> Kurwa, no już nie wiem co robić. Kurde, przeklnąłem, przepraszam. Ach, wiedziałam, że przeklnę.
No, w sumie nowy rok jest tym razem na poprzednim filmiku, jak był nowy rok, to też przeklinałem, bo kurwa mnie wkurwił ten durny Baldi, kurde. O to w tym roku sobie, to sobie teraz nie pozwolę. Tak, nowy rok. Nic się pozmieniało. Mam trzy lampki, kurde. No nic. Co mam dogadać? Już tu nie ma nic do gadania. Więc zrobię tak jakby... Dobra, kończę, bo jeszcze muszę zrobić kolejny filmik. Więc pa, pa, pa.